Zapraszam na G2A po fajne promocje. Link w opisie filmu. Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 4 Nowe Pokolenie.
Bomis Pizoy.
Zawsze chcę powiedzieć nowe życie. Cały czas. Widzicie, jaki mam sentyment do pierwszej serii, do pierwszego sezonu. Widzę, że tak, Denis sobie dalej tutaj ogarnia szachy. Hope też jest w bardzo dobrym nastroju, o dziwo, i ona dalej tę logikę robi. Dobrze, co tutaj masz u siebie? Pokaż mi to, moja droga młoda damo. Ty byś musiała trochę tego nocnika poćwiczyć. No ale dobra, na razie nie będziemy cię z tego męczyć, bo i tak ojciec jest zajęty, styl życia zdobyto, bla, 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 bla. Logika szósty, ty potrzebujesz, który, no dobra. Niby tak, niby tak, treningi. Dobra, to wiesz co? Zostaw te szachy i pójdź na razie jeszcze sobie ćwicz. Żeby ten trening był zaliczony już, dobra? A ty, Hope, pokaż mi, co ty w tym tablecie możesz jeszcze zrobić? Inaczej, czego my potrzebujemy? Komunikacja jest na pierwszym. Dobra. Przełącz sobie aplikację, moja droga. No, klikaj. Dobrze. I będziesz już lepiej bleblać. Brak weny. No nie. Naomi utknęła przy pisaniu swojego najnowszego tekstu. Zauważyła jednak, że jej współpracownik przypadkowo zostawił w biurze swój rękopis. Czy Naomi pożyczy kilka z jego pomysłów? Nie, pisz prawdę. Współpracownik otrzymuje awans za tekst, który został uznany za nowatorskie dzieło literackie. Gdyby tylko... Co? Ja się domyślam, że gdyby tak było, słuchajcie, w przypadku Naomi, to ona by dostała negatywną ocenę pracy i byłoby wszystko, wszystko źle. Na 100%, słuchajcie, mówię wam. Czy Kasia powinna zaprosić koleżankę ze szkoły o imieniu Łucja? Tak. Marcel ciężko pracował i teraz to piątkowy uczeń. I Kasia też jest piątkowa, ale super. Dobra, tak jesteś tak bardzo... Jaki zadowolony w ogóle wraca. Jak jesteś tak bardzo piątkowy, odrób lekcję. Ty sobie też odrób lekcję. Gdzie jest twoja koleżanka z klasy? Ja się chciałbym zapytać delikatnie. Bo nie widzę Łucji. Łucja, gdzie jesteś? Obie! O! Łucja, tak przed drzwiami będziesz stała? Czy wejdziesz sobie? No Boże, wejdźże do Dostanę zaraz szału.
Ooh. Roda Canoe.
No przecież ona miała wejść. No i teraz lekcje cisną, no to przecież bez przesady, no. O, młoda znowu w pampersa wali. Ten pampers tutaj widzę jakiś taki bardzo wytrzymały jest. Łucja, czy ty tu jeszcze stoisz? Nie! To się nie dzieje! Jak ten twój trening? Ukończone, okej. Czy ja cię mogę skrzyczeć? No przecież ja ją zaraz tutaj... Łucja! Zawołaj ją. Dostaniesz zaraz w łeb, to się nakryjesz. Hit. O, ta już śmierdzi. No, już po ptokach.
Oh, shui B.
Dobra, weź ty ją ogarnij. Ona ci... Kasia kwalifikuje się, by przypisać jej cechę odpowiedzialna. Dobra, Kaśka, okej. Czy ty już... A co ty taki jesteś wolny w tym? Baroku słuchasz? No niech ci będzie. Moja droga, to ty jak jesteś tak bardzo odpowiedzialna, to może byś popracowała trochę rzetelnie. Teraz tak. Ty zostaw to. Możesz z nią pogadać, ale też musisz ją wykąpać. Bo młoda daje czadu. Jak wykąpiesz, to potem trzeba to naprawić. Jesteś bardzo skupiony, więc to ci się przyda, mój drogi. Właśnie teraz, kiedy jesteś skupiony.
Imka Floof? Rena.
No, bierz ją na ręce, co? Tak, tak, tak.
Ah, whoop.
Na górę. Raz, dwa, trzy. Skończyłeś już? No nie, bo on słucha przecież baroku. Jak słucha baroku, to już po prostu się dla niego cały świat nie liczy, bo jest barok. Jezus. Dzień drużyny sportowej, oczywiście. Kaśka, robisz ten projekt? Ten koszyk to trzeba stąd przesunąć w ogóle. No, pomóż, że siostrze, już kończę swoje lekcje. Ileż można nad geografią siedzieć? Dobra, chodź tu. Pomóż przy projekcie szybciutko.
<laughs>
Dobra, chłopiec w wannie. Czy ty, Naomi, w pracy tam ogarniasz te swoje...
Aw.
Pokaż mi tą swoją logikę. Przepraszam, pisanie, nie logikę. Umiejętności to masz literackie. O.
Pogadaj z nimi, żeby cię też nie przeciążyło w drugą stronę zaraz. Gdzie idziesz? Aha, naprawiać to, okej. A ty jesteś głodna. Ale co, do chodaka cię mam dać? Jedzenie przy... Napój, patrzcie ją, no. Dobra, aha, bo... O, właśnie, zabawka, miałem ją Nie zdążyłem. Kasia i Marcel teraz bardzo się przyjaźnią, dobrze. Gdzie idziesz? Moment. Ja chcę go zablokować. Ustawienia komputera. Z wyjątkiem Kasia. Tutaj będzie... Wszystkich z wyjątkiem Marcel. Tutaj kompa nie mamy. Mamy na dole kompa i on jest taki ogólnodostępny, powiedzmy. To tu zrobimy ustawienia. Zablokuj komputer. Zablokuj komputer dla określonego sima. Nie możemy... Wszystkich z wyjątkiem członków rodziny. O! I nikt tam nie będzie grzebał. Dobrze. Dobra, mój drogi, co ty... Aha, czy ty ogarnąłeś ten? Ten wiatrak?
Dag dag.
Nie możemy jeszcze nic ulepszyć, bo ty masz który poziom majsterkowania, powiedz ty mi?
Ah.
Zebna
Szósty.
Eager to bay.
No.
Shumba Yumbo. Wait.
Odzyskaj części może.
Oh, Kazoi?
Możesz pomóc przy projekcie w sumie też.
Huh.
Dawaj te części mi tutaj. Trzeba to szybko opchnąć. O.
Ha, Kofa!
O, wow!
Ha, Shumba, Shumba!
Kaśka ukończyła projekt, okej.
Or Moy, Ramsari.
To jak Kaśka go ukończyła, to proszę bardzo, cyk.
Or Infa Job.
Okej. Dobra, to trzeba teraz was poogarniać. Mój drogi, weź prysznic. Skorzystaj sobie i potem weź sobie jedzonko, weź sobie jakieś resztki. Kasia, weź sobie teraz resztki. Kawalarze. Tak, tak, tak. Weź sobie resztki.
Denis by też mógł wziąć... Tfu, Denis. Marcel by też mógł wziąć, ale najpierw sobie skorzysta. I potem sobie również weźmie jakieś resztki. Okej, a gdzie jest Hope? A Hope się bawi! To zabawka taka fajna? No to ja jestem w szoku. Dobra, Naomi, do której ty jesteś w ogóle w pracy, co? Do 21, matko jedyna. No dobra, pogadaj z nim.
Oh? Oh.
Coś nam cię...
Ooh. Griffin new play.
Trzeba naprawić, chciałem powiedzieć, ale po prostu się zaskoczyłem i zastopowałem.
Here. Ruba.
Dobra, ten do łazienki idzie. Czekajcie, a tutaj miałem zrobić inaczej. Też dla wszystkich z wyjątkiem... A, bo dobra, zostawmy to już. Bo ta za chwilę będzie nam grzebać w komputerze. Łucja! Łucja grzebaczka! Hope. Czy ty... Ta zabawka to już cię pochłonęła totalnie, widzę. Nie gryź! No, pa, Łucja, było nam miło, że spędziłaś z nami czas, ale jakby wszyscy byli zajęci sobą. <laughs> Dosłownie. <laughs> Aha, ty pozmywałaś nasze 90 simoleonów. 70, przepraszam, 70 simoleonów. No dobrze, co ty chcesz? A powiedz, że idziesz na dół. Tak, idziesz na dół. Okej, ja sobie tutaj tylko to... O. Gdzie ty jesteś? A czemu ty gry... Jakby nie mam pytań. Dobra, zostaw tą zabawkę. Ja już ci daję jedzonko, moja droga. Tam coś się zepsuło, Jesus. Co się zepsuło? Zepsute. To damy to tak. Dobra, tu, cyk. Gdzie jest ta babeczka twoja? Weź sobie babeczkę. Ona odkłada to do szafeczki. O Boże! No Hope, jesteś rozkoszna. A ten co? Grillowałeś to już? Co ty grillowałeś? To weź sobie porcję, jak już to tak bardzo skrzętnie grillowałeś. A reszta do lodówki. To musimy wywalić, bo jest zepsute. Czy ty już jesz? Młoda damo? Dobrze.
Zjadłaś? No to dobranoc. Chociaż poczekaj. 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 Tu jest talerz. A wy tu tak stoicie jak kat nad duszą jedno z drugim. No to 25, proszę bardzo. Z Marcelem film oglądać. Raz, dwa. A nie nad ojcem mi tu stać.
Sanapinosa.
Dobra. I ty, mój drogi. Rodzinny O ty co ty? Poczekaj! Boże. O, wróciła Naomi. Świetnie. Hi, Naomi. Idź się ogarnąć. Skorzystaj sobie. A ty, mój drogi, poczytasz do snu. O. O Boże, te babeczki zostawiłem! One się zepsują teraz. Ile mają czasu? 19 godzin, no właśnie. Ale w lodówce powinny wytrzymać więcej chyba. Pokaż mi to. No, 3 na... No, dobrze. Okej. Naomi, ogarnęłaś się? To chodź, napisz, wróć do pisania, dawaj te swoje wiersze piękne. Czemu tu ci się pokazuje taka, nie wiem, tak jakoś dziwnie.
Kangaroo, Baba.
Dobra, młodzi mają wieczór przed telewizorem. Matka pisze. O, ojciec tutaj się wyprzytulał i teraz rozpieszcza naszą Hope i będzie jeszcze jej czytał.
Daka.
Na dobranoc.
Shisha.
Czy ty tu do pracy idziesz? Tak, na 8. Ale jak skończysz czytać, to ja myślę, że ty możesz trochę pomalować. Musisz skończyć ten obraz. Musisz go koniecznie, definitywnie skończyć. No Boże, Kaśka aż płacze. Hit. Jak skończycie, to Kasia weźmie prysznic. Denis weźmie prysznic. I tak. Tylko że on jest wyspany w ogóle, słuchajcie. Nie tu, to jest Kaśki pokój. Matko, gdzie tyś ty byś poszedł sobie? Tu. Czytaj pod kołdrą. O! To nie będziesz spał, tylko będziesz też czytał pod kołdrą. Chcę to zobaczyć. Dobra, Naomi pisze i też przy okazji te umiejętności jej rosną. Boże, jak ja się cieszę z tego. Toczka jest nie swoja. Pogodny. Toczka, co się stało?
Yenka Moon.
Dobra. Aha, ten tu leci już. Ja się nie obejrzałem, już go nie ma. Na górze jest na dole. Hit. A czemu ty nie śpisz? Śpij. Czy ty się wykąpałeś? Prawda? Tak szybko? Okej, on czyta pod kołdrą, niech będzie. No, 23 do spanka. Naomi napisała: Naomi, chodź, musimy wysłać szybko, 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 szybko. Do wydawcy. Raz, dwa. Bo jak ty to napisałaś, moja droga, to to jest świetnie, bo będziemy mieć więcej tantiemów. Dobra, i może, słuchajcie, zaczniemy coś jeszcze pisać nowego. Napisz gatunkę, może napisz literatura faktu. Kreatywność u Kasi na 7. poziomie. Wow. Wow, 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 wow. A ty, mój drogi, jak u ciebie z kreatywnością? Co ja powiedziałem? Dobrze powiedziałem z kreatywnością, bo żebym się zastopował. Trzeci, no wiesz ty co? Co ty robisz? Dodatkowe zaliczenie? Matko, jak jesteś obowiązkowy. Co wy tu macie koncert na dwa gardła? Jezus Maria. Idź spać! 40 razy. Nie, poczekaj, jeszcze nie pójdziesz spać. Ojciec to sprzeda i ojciec ci pomoże z nocnikiem. Teraz. Matko jedyna. Nie, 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 ty nie drzemaj. Tylko, a weź sobie dodatkowe zaliczenie też uzyskaj. A co? Doczka, proszę cię. No, żeż piłujesz ten dziób. O, razem się będzie... Jezus, oni są super.
Bimba Chaza.
Tylko ja tylko powiem, że tak jest piątek i wy już powinniście spać, bo rano do szkoły. Ale to rodzina jest zawsze inna. Od tych wielu pięciu pokoleń. Matka dzielnie pisze, słuchajcie. No! 7. poziom wbiłaś. Naomi, jak ja cię uwielbiam. Pokaż mi to teraz tu.
Aha.
Gdzie ty to masz? My tu. I my potrzebujemy... Jezus. No i będzie w końcu może awans. Kasia straciła ząb, który jej się ruszał. Może teraz poczekać, aż wyrośnie jej nowy, albo naprawić ubytek. No, jak naprawić ubytek?
A masz to zaliczenie już?
Wabanaya!
Nie ty! Do spania. Dobranoc. Nauczy się korzystać? Nie, to dalej siedzi na klopie. Jakby, słuchajcie, teraz Naomi napisała jeszcze tą książkę, teraz byśmy mieli 3 nowe tantiemy. To by było takie piękne w kolejnym odcinku. Ona już też padnięta, no nie dziwię się.
Manji. Huh.
Ale może jeszcze jej się uda.
Huh. Aw, <laughs> Barca babe.
No i co z tym nocnikiem?
Oh, Biru. Oh. Close an X.
O, powoli się ogarnia. Już nie bądź smutna, bo się nic nie dzieje. Jezu, oni są wszyscy śpiący. Potem połóż ją spać i sam pójdziesz spać.
Oh, <laughs> Venice.
Do spania.
Meeps Lara. Soba. Oh, yeah.
Druga w nocy oczywiście.
Sue.
Naomi, I love you. Po prostu napisać kolejną książkę. Ty jesteś świetna. Chodź szybko. Wydawcy sprzedaje raz, dwa, trzy.
Maybe.
I do spanka.
Ah, Lurv.
Zobaczymy, słuchajcie, rano tantiemy. W sensie w kolejnym odcinku oczywiście. Dobra. Kaśka śpi, Marcel śpi, Hope śpi, Denis już śpi i Naomi również właśnie się kładzie. Także moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Lowki, kiski, besoski. Buziakuję was bardzo mocno i serdecznie i słyszymy się już niedługo w kolejnych odcinkach. Tak więc trzymajcie się, cześć i do następnego. Pa, pa!